Cześć kochani, dzisiaj czas na ciążowy update.
Making me stronger, making me stronger.
Dzisiaj mamy trzydziesty drugi tydzień ciąży i cztery dni. I dwa dni temu byliśmy, jak nam się wydawało, na ostatniej wizycie ciążowej u mojego ginekologa. I Remek waży już kilo dziewięćset czterdzieści, a Rupek dwa kilo czterdzieści. Także mam już w brzuchu cztery kilo samych dzieci, plus dwa razy płyn owodniowy, plus raz łożysko i plus te wszystkie dodatkowe rzeczy, jak na przykład zwiększona objętość krwi. Także ja już zaczynam przyjmować zakłady. Ile będzie kilo mniej po cięciu cesarskim? dziesięć? Tak, <laughs> wymarzona dieta cud. Ale nie o tym jest temat dzisiejszego filmu. Ostatnia wizyta przebiegła tak jak zwykle. Najpierw zawsze jestem godzinę na K T G, później wchodzę do gabinetu, najpierw oceniamy wszystkie wyniki i poziomy cukru mam super. Ostatnio pobieraliśmy posiew, ten posiew też wyszedł czyściutki, super. Później mam badanie na fotelu, w którym też wszystko było ekstra. Później mam U S G szyjki, szyjka nadal ma cztery centymetry, a później mam U S G dzieciaczków i tam doktor ocenia obwód głowy, obwód brzuszka, długość kości, e, udowej, z czego wychodzi mu potencjalna waga. Tylko pamiętajcie, że z tą wagą to też jest tak, że to jest tylko przypuszczalna waga płodu i ona się waha w granicach pół kilo w jedną i w drugą stronę, a znam przypadki, gdzie te pół kilo zostało przekroczone, więc nie sugerujcie się tym. To nie jest tak, że jak lekarz zważy, że wasz dzidziuś waży dwa i pół kilo, to znaczy, że dwa i pół kilo waży. To jest po prostu algorytm, który wylicza z obwodu głowy, z długości między dwoma ciemiączkami, z obwodu brzucha i z długości właśnie kości udowej. Oblicza, jaka jest przypuszczalna waga płodu, ale wystarczy, że dziecko troszeczkę inaczej ustawi się w brzuchu i już ta wartość może być zakłamana. Także to są tylko przypuszczenia, pamiętajcie. No w każdym razie w naszym U S G dzieciaczki równo rosną, przepływy w pępowinach są super, przepływy w łożysku są super, wód płodowych mają tyle co trzeba, pęcherze owodniowe nie są napięte. No i lekarz tak pomierzył, pomierzył wszystko. Później wróciliśmy z powrotem, usiedliśmy przy biurku i tak patrzy. Patrzy na mnie, patrzy w swój kalendarz, sprawdza swoje dyżury, pyta, na kiedy się umawialiśmy na to przyjęcie do szpitala, bo ja mu wcześniej przypomniałam, że to jest dzisiaj już ostatnia wizyta i dzisiaj mi doktor wystawia skierowanie. I duma, i duma, i duma, i myśli, i liczy, i patrzy w kalendarz papierowy, i patrzy w telefon, gdzie pewnie ma wypisane dyżury, i patrzy na mnie, i znowu z powrotem, i dalej duma, i duma. I nagle pyta, czemu ja chcę iść do szpitala za dwa tygodnie.
Ja mówię, że ja nie chcę, ale trzeba. Mówi, nie, nie trzeba. Rekomendacje są takie, że trzeba hospitalizować ciążę jednokosmówkową, jednoowodniową. Pani ma ciążę jednokosmówkową, ale dwuowodniową. Nie ma nic na ten temat słowa w standardach, że musi być pani hospitalizowana. Mówię, że się zgadzam, w standardach nie ma ani słowa na ten temat, ale tak się umówiliśmy, że tego szóstego lipca będę w szpitalu, żeby po prostu być już pod ręką i na miejscu. Mówi, no tak, ale skąd mogliśmy przewidzieć, że ta ciąża będzie tak idealnie szła, że wszystko będzie takie piękne, szyjka twarda, zamknięta, żadnych skurczy, nawet żadnych hospitalizacji pani nie miała w trakcie ciąży. Także moja propozycja jest taka, żeby pani przyjechała na wizytę za dwa tygodnie. No po prostu lepiej doktor nie mógł tego wymyślić. Także za dwa tygodnie, w następny poniedziałek, nie ten co będzie teraz, tylko za dwa tygodnie, zamiast jechać o nieludzkiej porannej godzinie na izbę przyjęć, będziemy jechać na godzinkę trzynastą na wizytę. No i tam się okaże, co dalej. I oczywiście w mojej głowie to już oznacza, że nie muszę się kłaść do szpitala, bo skoro przez te wszystkie wizyty, przez te wszystkie tygodnie wszystko było super, w jak najlepszym porządku, to niby dlaczego teraz miałoby się nagle okazać, że zacznie się przedwczesny poród? No ale wiecie jak to jest, wszystko może się okazać i po to ta wizyta jest, żeby sprawdzić, ale moja głowa już jest tak optymistycznie nastawiona, ja już się nastawiłam, że będę w domu i że pójdę się położyć do szpitala kilka dni przed samym cięciem. Na cięcie już się wstępnie umówiliśmy na dwudziestego lipca, to jest poniedziałek, to będzie trzydzieści sześć plus jeden i ja po prostu tej daty będę bronić ze wszystkich sił, bo ona mi się tak spodobała, bo to będzie dwudziesty zero siódmy dwa tysiące dwudziesty, czyli same dwudziestki, ta jedna siódemka na szczęście. A tak to dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. I ja będę się starać, żeby to cięcie na pewno tego dwudziestego się odbyło. Ani dzień wcześniej, ani dzień później. Poniedziałek, koniec, przyklepane. No i tak jak mówiłam, to już będzie trzydziesty szósty tydzień ciąży i jeden dzień. A wiecie, że my znamy dokładną co do godziny datę zapłodnienia, więc to też nie jest tak jak w zwykłych ciążach, że tak naprawdę ten tydzień ciąży jest liczony z ostatniej miesiączki, więc czasem okazuje się, że te dzieci są młodsze lub starsze. My wiemy, że to będzie dokładnie trzydzieści sześć plus jeden co do minuty, więc jest naprawdę olbrzymia szansa, żeby nie powiedzieć pewność, że chłopcy będą ze mną, że nie będą wędrować po żadnych neonatologiach, już o ojomach nie wspominając, tylko od początku będą ze mną na sali i jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to w trzeciej dobie po cięciu wyjdziemy do domku, więc może się skończyć tak, że mój pobyt w szpitalu zamknie się w mniej niż tygodniu. Po prostu w najśmielszych snach ja takiego scenariusza nie brałam pod uwagę.
I powiem Wam, że jak siedziałam przy tym biurku, a lekarz dumał i patrzył w kalendarz, w telefon i na mnie, i w kalendarz, i w telefon, i na mnie, to zbierałam w sobie całą asertywność, jaką mam, wszystkie pokłady asertywności, bo myślałam, że on duma, ale w drugą stronę, bo umawialiśmy się na tego szóstego lipca i ten szóstego lipca to jest trzydzieści cztery plus dwa. A on mówił, że w trzydziestym czwartym tygodniu. I tak sobie pomyślałam, że on chce mnie położyć już w piątek na przykład, żebym od trzydzieści cztery plus zero już była w szpitalu. I zbierałam wszystkie argumenty, które mi przychodziły do głowy, żeby tego szóstego lipca, żeby ani dnia wcześniej, ani godziny wcześniej nie leżeć w szpitalu. A okazało się, że to w ogóle poszło w zupełnie drugą stronę. Dałam już to naprawdę na stracenie, nie chciałam z nim na ten temat dyskutować, czy ta hospitalizacja w ogóle ma sens, bo rzeczywiście w standardach nie ma ani słowa na ten temat. No ale z drugiej strony jestem z innego miasta, mamy dwieście kilometrów do szpitala, więc tak to sobie tłumaczyłam, że coś się wydarzy, coś się zacznie, to będę na miejscu, w szpitalu i tak to tłumaczyłam wszystkim wokół. No i efekt teraz jest taki, że też nie wszyscy byli od razu zadowoleni z tej decyzji, bo na przykład moja mama bardzo się zmartwiła. Powiedziała, ojej, a, a co jeżeli na przykład odejdą ci wody, a co jeżeli się zacznie poród, to będziecie jechać na złamanie karku do Poznania. Ja ufam mojemu lekarzowi i wiem, że jeżeli byłaby jakakolwiek ewentualność, że on by coś widział teraz w badaniu, że ten poród może się zacząć wcześniej, to na pewno w szpitalu by mnie położył. I na pewno tego szóstego lipca, kiedy mamy wizytę, będzie oceniał bardzo dokładnie, czy nic się nie zmienia, czy szyjka się nie skraca, czy, czy coś się nie zaczyna. I wtedy podejmie ostateczną decyzję, czy położyć mnie do tego szpitala, czy nie. Oczywiście ja już jestem nastawiona na to nie. <laughs> Więc jak to się skończy w ten sposób, że on mi tego szóstego lipca powie, no niestety pani Marzeno, szyjka się skróciła, także jutro zapraszam rano na izbę przyjęć. To będzie mi bardzo, bardzo, bardzo przykro. Ale ufam mojemu lekarzowi, że tego szóstego lipca oceni wszystko, oceni tak jak za każdym razem szyjkę i w badaniu palpacyjnym, i w badaniu U S G, oceni jak tam przepływy u chłopców i w łożysku, i w pępowinie, czy nie ma żadnych zespołów podkradania i na podstawie tych wszystkich wiadomości będziemy decydować, co się dalej będzie ze mną działo. Tak się teraz w sumie zastanawiam, czy ja Wam kiedykolwiek tłumaczyłam, o co chodzi z tymi zespołami podkradania u bliźniaków, bo wiem, że często pytacie się mnie, czemu ja mam wizyty co dwa tygodnie, czy mój lekarz mnie przypadkiem nie naciąga na pieniążki, że Wy macie wizyty raz w miesiącu i po co tak często i nie dość, że tłuc się samochodem, to jeszcze dodatkowo każda wizyta płatna i to nie mało. Zastanawiam się, czy ja to w ogóle kiedykolwiek rozwinęłam, czy tylko odpowiadałam pojedynczym osobom w wiadomościach lub w komentarzach.
U bliźniaków, które mają jedno łożysko, czyli takich właśnie jakie ja mam i takich, które są w jednym pęcherzu owodniowym, ponieważ u mnie każdy synuś ma swój pęcherz owodniowy, mimo tego, że mają jedno łożysko, to od tego jednego łożyska mają dwie pępowinki i każdy jest jakby w swoim osobnym mieszkanku. To istnieje jeszcze opcja bliźniaków, gdzie oba bliźniaki są w tym samym pęcherzu owodniowym i dodatkowo mają tylko jedno łożysko. I właśnie w tych dwóch przypadkach istnieją ryzyka takich zespołów jak T T T S, jak T R A P, jak T A P S, jak S U G R. Bez wdawania się w medyczne formułki chodzi o to, że dzieci mają jedno łożysko i jeden bliźniak drugiemu bliźniakowi może podkradać różne substancje odżywcze. No i w zależności jaki to zespół, to o różne tam substancje odżywcze chodzi. I jednego bliźniaka nazywamy wtedy dawcą, a drugiego biorcą. I żaden bliźniak nie jest wtedy w komfortowej sytuacji. Jeden ma za mało, drugi ma za dużo. Ten bliźniak, który jest dawcą, ma zahamowany rozwój wewnątrzmaciczny, ma małowodzie, ma niedokrwistość. Bliźniak, który jest biorcą, będzie miał za to wielowodzie, policytemię i problemy kardiologiczne. I w zależności jaki to jest etap ciąży i w jakim stopniu zaawansowania jest ten zespół, no to decyduje się o dalszym postępowaniu. I dlatego ja mam wizyty co dwa tygodnie, żeby w odpowiednim momencie wyłapać, jeżeli ten zespół by wystąpił i móc zadziałać. Bo w sytuacji, w której, wiecie, okazałoby się, że wystąpiłby zespół, a ja bym przez miesiąc mojego lekarza nie widziała, to po miesiącu, i powiem tutaj w brutalnych słowach, myślę, że nie byłoby już co zbierać. I dlatego widywaliśmy się z moim lekarzem tak często, żeby właśnie wykluczyć, żeby na pewno była pewność, że wszystko idzie w jak najlepszym porządku. Czyli tak jak idzie. Bo niestety te zespoły występują w co szóstej ciąży jednokosmówkowej. Także wiecie, to jest piętnaście procent ciąż, więc naprawdę bardzo, bardzo często. I to jest śmieszne, bo tak naprawdę nie mam żadnej konkretnej decyzji i na tej wizycie szóstego lipca wszystko może się nadal okazać, ale ja już w mojej głowie sobie ustawiłam, że nie kładę się do szpitala. I nie wiem, czy wolno mi marzyć, ale pomyślałam sobie, że zagłosuję dwunastego lipca w drugiej turze wyborów, że nadal będę wtedy w moim mieście, w moim domu. Pomyślałam, że będziecie pewnie chcieli zobaczyć brzuszek, jak wygląda. Myślę, że prezentujemy się całkiem zgrabnie, jak na ten tydzień ciąży, jak na tą ilość kilogramów, które tam są. Ale być może zrobię niedługo jakieś zdjęcia, także będzie lepiej widać. Ale myślę, że jest całkiem w porządku. Nadal żadnych rozstępów. O, i jeszcze mogę się Wam pochwalić, bo w poniedziałek przed wizytą, bo wizyta była na późną godzinę wieczorną, przyszła do mnie koleżanka I z tą koleżanką uporządkowałyśmy wszystkie ciuszki. Także ciuszki są już wyprane, wyprasowane. Koszyczki w Pepco na skarpetki i czapeczki kupione. Także wszystko jest gotowe na chłopców. A w międzyczasie, jak ja byłam u góry, to pan kurier przyniósł taki wielki karton do nas. Co tam może być w środku, Marcel?
Kucyk.
Kucyk? Naprawdę zamówiłeś kucyka?
To fotel.
No właśnie. I tyle. Z niespodzianki. Więc idziemy rozpakowywać fotel.
Przykręcę się łóżko. Jak?
Chyba wygodnie. Ale spodziewałam się, że on będzie wyższy, a jest taki, taki niziutki. Ale myślę, że całkiem fajny. No i to tyle na dzisiaj, kochani. Chciałam się z Wami podzielić tą fantastyczną wiadomością, że prawdopodobnie nigdzie się nie wybieram, zostaję w domku i do ostatnich chwil przed cięciem cesarskim będę po prostu spać w moim własnym prywatnym łóżku. I tej wersji się trzymajmy. Także widzimy się bardzo niedługo. Trzymajcie się, kochani, i trzymajcie kciuki za mnie, żeby moja wersja wydarzeń okazała się prawdą. Na razie, cześć!
Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.